Pewna ciekawostka, herbicydy najpopularniejsze w Polsce, zwalczające chwasty jednoliścienne, na przykład samosiewy zbóż, zawierające chizalofop P-etylowy, mają aż czternaście dni odstępu pomiędzy preparatem na dwuliścienne i właśnie preparatem zwalczającym chwasty jednoliścienne. Czasami te zabiegi wykonywane są zbyt późno, a więc jeżeli rzepak jest zbyt mocno rozwinięty, e, może to skutkować tym, że nie dojdziemy do chwastów, które są schowane pod liśćmi rzepaku. Ja to nazywam często efektem parasola.
Czwarty, piąty liść to jest typowa regulacja, szósty, siódmy liść to jest typowy zabieg taki na suchą zgniliznę kapustnych i zabezpieczający, i już też interwencyjny. Stosując takie insektycydy razem z nawozem borowym w formie boroetyloaminy, tutaj nie ma co się spodziewać, że ta skuteczność insektycydowa będzie wysoka. Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale e-pole. Dzisiaj mam dla Was obiecany kilka tygodni temu film dotyczący błędów w ochronie rzepaku. Skupimy się wraz z Rafałem na takich błędach, które możecie popełniać w tych pierwszych tygodniach wegetacji, od siewu do fazy około czterech pięciu liści, więc wszystko, co jest związane z odchwaszczaniem powschodowym, z regulacją, z ochroną przed śmietką, pchełkami, to takie tematy typowo ochronne, ale nie tylko, bo powiem troszeczkę też na przykład o borze. Więc mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was praktyczny, przydatny, że może też pomoże Wam wyeliminować pewne może błędy, które robicie na, na Waszych plantacjach. Napiszcie proszę w komentarzach, czy borykacie się z takimi problemami, o których dzisiaj wspomnimy. No i jak zawsze, lajkujcie, subskrybujcie, no przede wszystkim komentujcie ten materiał i udostępnijcie dalej. Miłego oglądania.
Jednym z podstawowych błędów popełnianych w trakcie aplikacji herbicydów powschodowych w rzepaku są niewłaściwe fazy rozwojowe. Czasami mamy ten rzepak zbyt mały i tutaj posłużę się pewnym truizmem, ponieważ powinniśmy patrzeć zawsze przed wykonaniem jakiegokolwiek zabiegu na etykiety preparatów. Jest część preparatów takich jak na przykład Navigator, które mają możliwość stosowania od fazy liścieni rzepaku, czyli od fazy B B C H dziesięć, ale są też preparaty bazujące na Arelexie, cieszące się coraz większą popularnością, takie jak na przykład Belkar z Kliperem, czy też nowość La Diva, które możemy stosować od fazy dwóch liści właściwych rzepaku. A więc zawsze warto patrzeć na sytuację, jaką mamy na polu i stosować ten zabieg tak, jak jest napisane w etykiecie, czyli w przypadku preparatów zawierających Arylex od fazy dwóch liści rzepaku. Jak wyglądają te fazy rozwojowe rzepaku? Rzepak jest rośliną dwuliścienną i w pierwszej kolejności wytwarza liścienie, czyli to są te twory przypominające nereczki, fasolki, coś takiego. Te twory to są liścienie, to jest zbyt wczesna faza na wykonanie zabiegu w rzepaku. Natomiast taką właściwym momentem na wykonanie zabiegów w rzepaku, jeżeli chodzi o herbicydy zawierające Arylex, jest faza dwóch liści rzepaku, a więc mamy dwa liścienie, to są tutaj te twory, o których mówiliśmy, ich nie liczymy. No i oczywiście dwa liście właściwe. Od tego momentu w takiej fazie jesteśmy w stanie wykonać zabieg herbicydowy preparatem La diva czy też belkar kliper. Czasami te zabiegi wykonywane są zbyt późno, a więc jeżeli rzepak jest zbyt mocno rozwinięty, e, może to skutkować tym, że nie dojdziemy do chwastów, które są schowane pod liśćmi rzepaku. Ja to nazywam często efektem parasola. I jeżeli ten zabieg byśmy wykonali w fazie pięciu, sześciu czy też siedmiu liści, a rzepak jest w normalnej obsadzie, normalnej mam tutaj na myśli czterdzieści roślin na metrze, plus minus kilka w górę lub w dół, to może być taka sytuacja, że po prostu część chwastów schowa nam się pod liśćmi rzepaku i do nich po prostu nie dotrzemy, a zakładam, że nie każdy z nas dysponuje opryskiwaczem z P S P, czyli z pomocniczym strumieniem powietrza, e, czy inaczej mówiąc z rękawem i nie będzie w stanie wdmuchnąć herbicydu pod liście rzepaku, więc przed tym też przestrzegam. Dlatego też takim właściwym terminem na stosowanie preparatów zawierających Arylex, takim rekomendowanym przez nas, jest faza od dwóch do czterech liści właściwych rzepaku, czyli B B C H dwanaście do czternaście. I w tym momencie mamy jeszcze chwasty niemocno wyrośnięte, a więc jesteśmy w stanie je złapać w małych, najbardziej wrażliwych fazach, szczególnie chwasty kapustowate. Jak również, ym, rzepak ma odpowiednią fazę na wykonanie zabiegu i te chwasty nie chowają nam się pod liśćmi rzepaku. Możecie zapytać, co w sytuacji, kiedy mamy nierównomierne wschody rzepaku, czyli kiedy część rzepaków jest w fazie liścieni, a część jest w fazie dwóch, trzech czy też czterech liści. W takiej sytuacji czekamy zawsze, aż te najmniejsze rzepaki złapią tą fazę minimalną, która jest na etykiecie. W przypadku preparatów aryleksowych to jest faza dwóch liści rzepaku. Jeżeli mamy taką sytuację, że mamy dwadzieścia do trzydziestu procent roślin rzepaku w fazie co najmniej liścieni, czekamy, aż te najmniejsze rośliny złapią fazę dwóch liści właściwych i dopiero wtedy wykonujemy zabieg herbicydowy. Mieszaniny zbiornikowe. Warto stosować przebadane mieszaniny zbiornikowe, a sporządzając własne mieszaniny należy zachować szczególną ostrożność. Na etykietach niektórych preparatów mamy przeciwwskazania do stosowania różnych preparatów, na przykład preparaty takie jak La diva, ponieważ dużo pytań dostaję odnośnie Ladiwy, więc będę się posługiwał tutaj Ladiwą jako przykładem, ale również Belkar mają na etykiecie zapisy, aby nie stosować ich z fungicydami o działaniu regulatora wzrostu, także z graminicydami, ale także z nawozami borowymi, które w zależności od formy boru mogą podnosić lub obniżać nam pH cieczy. Jeżeli chodzi o herbicydy, nie tylko preparaty na dwuliścienne mają przeciwwskazania do stosowania mieszanin zbiornikowych, również graminicydy, być może to jest dla Was nowa informacja, mają także takie przeciwwskazania. Na przykład e, graminicydy zawierające propachizafop mają trzy dni odstępu pomiędzy preparatem na dwuliścienne i właśnie graminicydem. Preparaty zawierające fluazyfop P-butylowy, czy też na przykład kletody mają aż siedem dni. Natomiast to tutaj pewna ciekawostka, herbicydy najpopularniejsze w Polsce, zwalczające chwasty jednoliścienne, na przykład samosiewy zbóż, zawierające chizalofop P-etylowy, mają aż czternaście dni odstępu pomiędzy preparatem na dwuliścienne i właśnie preparatem zwalczającym chwasty jednoliścienne. Co w takim razie zrobić? Warto zachować około tygodniowy okres odstępu pomiędzy herbicydem dwuliściennym i preparatem zwalczającym chwasty jednoliścienne lub właśnie fungicydem o działaniu regulacyjnym i da się to spokojnie wpleść w program ochrony rzepaku. Jeżeli zapytacie mnie, czy możemy robić jakiekolwiek mieszaniny zbiornikowe, na przykład z Ladiwą, tak. Testowałem w doświadczeniach preparaty oparte o metazachlor, formulacja pięćset S C i testowałem go z Ladiwą w dawce jeden, jeden dwadzieścia pięć i półtora litra tego metazachloru i taka mieszanina jest bezpieczna i możemy ją zrobić. Inna opcja to tak zwane sekwencja zabiegów, czyli robimy doglebowo preparaty oparte o chlomazon, metazachlor czy też inne substancje doglebowe i następnie nalistnie od fazy dwóch liści rzepaku stosujemy preparat La Diva. Pamiętajmy, że stosowanie mieszanin niezgodne z etykietami może spowodować negatywny wpływ na rośliny rzepaku, myślę tutaj o, o deformacjach, ale to co ważne, nie zawsze deformacje, które występują na roślinach rzepaku, czy też wygląd niepożądany, nie jest spowodowany herbicydami. Na przykład chowacze łodygowe potrafią zdeformować również pędy rzepaku i nie jest to wina herbicydu. Wystarczy przeciąć pęd rzepaku wzdłuż i zobaczyć, czy wewnątrz są larwy, czy wręcz brązowe korytarze w tym pędzie. Wtedy wiemy, że to były chowacze. Inna opcja to oczywiście przymrozki. Tej wiosny mieliśmy trzy fale przymrozków, jeżeli chodzi o rzepak i przymrozki potrafią również zdeformować pędy rzepaku, jak również powodować pęknięcia łodyg rzepaku. I to, co również istotne, nie dalej jak dwa tygodnie temu na Facebooku jednej z firm, która oferuje herbicydy, znalazłem informację, gdzie pokazane są zdjęcia powodowane przez fylodiozę, a więc chorobę powodowaną przez fitoplazmy. Jest to przypisywane herbicydowi. Fylodioza to jest ta choroba, która powoduje deformację roślin rzepaku. Najczęściej te rośliny są wyższe niż inne rośliny rzepaku, niż te standardowe i łuszczyny są zdeformowane, wyglądają często jak takie wydłużone stronki. Czasami się mówi o tym, że jest to czarcia miotła. Więc nie zawsze deformacje, które występują na rzepaku, powiązane są z herbicydami, dlatego też warto korzystać ze sprawdzonych źródeł informacji, na przykład kanału e-pole. Wspomniane przeze mnie mieszaniny Ladiwy z metazachlorem robimy wówczas, kiedy mamy na polu dużą presję ze strony przetaczników, jak również gwiazdnicy pospolitej, ponieważ la diva Solo świetnie radzi sobie z takimi chwastami jak bodziszki, chabry, maki, chwasty rumianowate czy przytulia czepna. Natomiast jeżeli mamy dużą presję właśnie ze strony przetaczników czy gwiazdnic, warto wówczas dołożyć metazachlor. Na koniec tej sekcji dobra informacja. Jeżeli nawet nie postąpimy zgodnie z rekomendacjami na etykiecie i rzepak nam się zdeformuje, to najczęściej po strzeleniu rzepaku w pęd, a więc szybki wzrost wiosną, rzepak bardzo szybko się regeneruje. Mamy jeszcze jeden punkt, a mianowicie właściwe rozpoznawanie gatunków chwastów, które występują na polu. Stosując preparaty powschodowe, mamy tę przewagę nad rozwiązaniami posiewnymi, że możemy sobie stwierdzić, w jakiej fazie jest rzepak, czy obsada, która wystąpiła na polu, nas satysfakcjonuje, rozpoznać gatunki chwastów, które występują na polu i wybrać celowany herbicyd właśnie pod te chwasty. Stosując rozwiązania posiewne, takiego komfortu niestety nie mamy, ponieważ te zabiegi wykonujemy albo bezpośrednio po siewie, albo do dwóch, maksymalnie trzech dni po siewie i ten zabieg wykonujemy de facto w ciemno, ponieważ nie wiemy, z jakimi chwastami mamy do czynienia. Oczywiście część z Was może powiedzieć, spokojnie, znam swoje pola, wiem, że to jest pole chabrowe, to jest pole makowe, a tamto przytuliowe, zgadzam się. Natomiast pamiętajmy o tym, że chwasty mają zdolność kiełkowania po wielu latach przebywania w glebie. Jeżeli mamy jakiś rok jeden, który nam się nie udał i chwasty nam się osypały do gleby, zwiększyły bank nasion, to może się tak okazać, że takie chwasty jak na przykład bodziszki, chabry, mak czy chwasty rumianowate mogą wschodzić nawet po dziesięciu latach przebywania w glebie. A co ciekawe, takie chwasty jak tasznik pospolity czy na przykład szara I nie jest tu błąd. Szarłat szorstki jest to chwast oczywiście ciepłolubny, który występuje na dobrą sprawę wiosną w takich uprawach jak burak cukrowy czy kukurydza. W zeszłym roku na jesieni był dużym kłopotem w Polsce. Mieliśmy mnóstwo telefonów odnośnie zwalczania szarłatu szorstkiego właśnie w rzepaku. Więc i tasznik, i szarłat potrafią wschodzić nawet po czterdziestu latach od osypania się nasion. Więc nawet te pola, które wydaje nam się, że doskonale znamy, potrafią nas czasami niemiło zaskoczyć. Kolejna rzecz to oczywiście obsada, a więc w miejscach, kiedy rzepak nam wypadł, na przykład jest wymoklisko lub ten rzepak nie powschodził, to pamiętajmy, że herbicyd może zadziałać w tym miejscu słabiej, ponieważ nie ma naturalnej konkurencji roślin rzepaku dla chwastów i nawet preparat, który świetnie działa na innym kawałku pola i gdzie jest właściwa obsada, w takim miejscu, gdzie są gołe, gołe place, może niestety zadziałać trochę gorzej. Kolejny temat to oczywiście obniżanie dawek herbicydów, ponieważ bardzo często nas to kusi, żebyśmy tą dawkę herbicydu obniżyli. Jest to pozorna oszczędność, ponieważ teoretycznie zmniejszamy koszty, ale najczęściej skutkuje to tym, że mamy konieczność wykonania powtórnego zabiegu korekcyjnego, co się wiąże z dodatkowymi kosztami wyższymi, z brakiem czasu na inne zadania, często nerwami. Te chwasty dłużej przybywają na polu i dłużej konkurują z roślinami rzepaku, co finalnie wpływa na pogorszenie e, przetrwania zimy przez rośliny rzepaku, jak również może mieć wpływ na obniżenie plonu zarówno jakościowo, jak i ilościowo. Zwalczając chwasty w rzepaku, bądźmy skuteczni jak Bruce Lee, czyli bądźmy niesamowicie skuteczni, ale przede wszystkim bezpieczni dla roślin.
Nie jest to błąd popełniany zbyt często, ale na niektórych polach występuje, czyli opóźnianie zabiegów na chwasty jednoliścienne. Już w tym filmie z błędami sprzed trzech tygodni uczulaliśmy Was, żeby te zabiegi wykonywać w miarę szybko. Nawet jeżeli rzepaki są małe, to można stosować obniżone dawki graminicydów, żeby z tymi samosiewami najczęściej zbóż sobie poradzić. Ale jeżeli ktoś faktycznie, no nie wiem, ma takie warunki na polu, że nie śpieszy się ze zwalczaniem chwastów jednoliściennych, to też starajcie się nie, nie opóźniać tego zabiegu zbyt mocno, bo im większy rzepak, tym trudniej będzie te samosiewy zbóż po prostu zwalczyć. Z tego względu, że no, rzepak będzie pokrywał glebę i tym samym dotarcie herbicydu do tych samosiewów może być dużo, dużo mniejsze i nagle się okaże, że zabieg nie jest w pełni skuteczny, a na wiosnę na przykład te samosiewy się odbudują w momencie, kiedy rozeta liściowa zostanie skasowana przez mróz, czy przez inne warunki, czy też będzie zredukowana, to też wpłynie na to, że te samosiewy będą miały po prostu więcej miejsca. Więc nie czekajcie zbyt długo. Rzepak jest taką rośliną, gdzie faktycznie dużo zabiegów wykonujemy w fazie od trzeciego do szóstego liścia. Tam trzeba zachować odstępy często między, między nimi, no ale też trzeba trzymać się takich pewnych kluczowych informacji, które są ważne. I jedną z nich jest to, żeby po prostu nie opóźniać zbyt długo zwalczania samosiewów zbóż.
Ochrona rzepaku przed szkodnikami to, jak doskonale wiecie, temat bardzo trudny i to bez względu na to, czy to jest wiosna, czy jesień, to faktycznie to zagrożenie jest duże. Pewnie wiosną jest ono większe z tego względu, że ta długość okresu wegetacyjnego jest dłuższa i mamy większą liczbę szkodników, przed którymi musimy rzepak ochronić. Na jesień to przede wszystkim jest śmietka kapuściana, to są pchełki, pchełka rzepakowa, pchełki ziemne, czasami trafi się gnatarz, ale ten okres ochrony to tak naprawdę około półtora miesiąca, od zasiewów do połowy października, czasami do końca października, jeżeli mamy ciepłą, przedłużającą się jesień. I teraz tutaj pierwszy taki błąd, który zauważam najczęściej, to stosowanie insektycydów z nawozami borowymi w formie boroetyloaminy, czyli tej w formie, która tak naprawdę podwyższa pH cieczy, który, która buforuje ciecz do wartości siedem i pół, osiem, a nawet grubo powyżej ośmiu pH. I to jest bardzo duży problem, jeżeli stosujecie taki bor właśnie z insektycydami, w szczególności tymi, które są dopuszczone do stosowania w rzepaku na jesień, ale nawet nie tylko na jesień, w ogóle w rzepaku. Tutaj mamy tak naprawdę dwie grupy, czyli peretroidy oraz neonikotynoidy i one zdecydowanie lepiej działają w bardziej zakwaszonym środowisku wody. W takiej wodzie lekko kwaśnej od pH pięć i pół do sześć i pół. No i stosując takie insektycydy razem z nawozem borowym w formie boroetyloaminy, tutaj nie ma co się spodziewać, że ta skuteczność insektycydowa będzie wysoka, czyli ta skuteczność owadobójcza. Zwracajcie na to uwagę. Ja wiem, że jest taka tendencja do tego, żeby jak najwięcej tych zabiegów w jednym przejeździe opryskiwaczem zrobić, bo to są koszty, to jest też czas, który tracicie, a im więcej rzepaku, tym tego czasu brakuje. Ale zdecydowanie, jeżeli jedziecie borem, to oddzielcie ten zabieg od zabiegów ochronnych, czy to fungicydowych, czy insektycydowych, bo takie zabiegi przede wszystkim będą bardziej skuteczne wtedy, jeżeli to pH cieczy będzie obniżone od tego neutralnego, które ma woda. A przypomnę, to jest trochę zależy od źródła wody, ale no taka woda wodociągowa ma pH w granicach od siedem przecinek dwa do siedem przecinek siedem, w zależności też od ujęcia i tak dalej. Ale w każdym bądź razie na pewno wymaga tego, żeby ją lekko zakwasić, aby te insektycydy działały lepiej. Co więcej, to nie jest tylko jak gdyby ich skuteczność działania, to się bierze z czasu rozpadu substancji czynnej. Po prostu w bardziej zakwaszonej wodzie, w lekko zakwaszonej wodzie ten czas rozpadu będzie, będzie dłuższy, czyli też ta substancja będzie jak gdyby dłużej rozkładana w opryskiwaczu, a to będzie przekładało się na to, że po prostu będzie dłużej skuteczna. Będzie wolniej traciła te cechy związane właśnie z osłabieniem skuteczności działania. Od fazy czterech liści rzepaku najczęściej myślimy intensywnie o regulacji pokroju i to jest temat no, ważny, w szczególności jeżeli zasialiście rzepaki wcześnie lub w optymalnym terminie siewu, jeżeli mamy dobre wschody rzepaku i te rzepaki faktycznie rozwijają się bardzo dobrze i w miarę szybko, no to ta szybka regulacja jest kluczem do tego, żeby później ten rzepak nam nie uciekł na jesień za bardzo, bo Tak naprawdę w fazie od czwartego do szóstego liścia to jest ten czas, kiedy jesteśmy w stanie sobie czy to triazolami, czy regulatorami wzrostu te rzepaki wyregulować no, najefektywniej, najlepiej. Regulacja powyżej szóstego liścia działa już o wiele słabiej. Nie ma co wtedy spodziewać się zbyt dobrych efektów regulacyjnych. Dlatego faktycznie, jeżeli, jeżeli macie w dobrej kondycji rzepaki na polu, no to czwarty, piąty, maksymalnie szósty liść to jest ten czas, kiedy nad regulacją nawet nie trzeba się zastanowić, tylko trzeba ją po prostu wykonać, żeby te rzepaki utrzymać i dobrze już przygotowywać jak gdyby cały pokrój rośliny do kolejnych tygodni. I tutaj zwracam uwagę na to, że tak naprawdę, jeżeli siejemy rzepak wcześniej lub w optymalnym terminie, albo na początku tego opóźnionego i są dobre warunki do rozwoju, to ten pierwszy zabieg to jest typowa regulacja z jakąś odrobiną takiego działania grzybobójczego czy ochronnego przed chorobami grzybowymi, a dopiero kolejny zabieg na szósty, siódmy, ósmy liść to jest typowo trafienie takie fungicydowe przed suchą zgnilizną kapustnych i to jest taka obserwacja z ostatnich, bym powiedział, dziesięciu lat, kiedy faktycznie regulacja najczęściej przechodzi w momencie gdzieś między połową września a końcem września, wtedy kiedy mamy jeszcze wyższe tem- temperatury, kiedy ta presja chorób jest mniejsza, bo mamy też no, mniej wilgoci w powietrzu, też mamy jeszcze dłuższy dzień i, i to też te parametry wpływają na to, że po prostu te rzepaki dobrze rosną i nie ma zbyt dużej presji chorobowej, a dopiero w późniejszym okresie, gdzieś tam początek października, połowa października przychodzi taki moment, kiedy się zaczyna robić chłodniej, kiedy też więcej pada, bo ta wilgotność powietrza jest większa i wtedy w szczególności na fomę, czyli suchą zgniznę kapustnych, trzeba mocno zwrócić uwagę, więc jak gdybym, gdybym miał Wam polecić, czwarty, piąty liść to jest typowa regulacja, szósty, siódmy liść to jest typowy zabieg um, taki na suchą zgniznę kapustnych i zabezpieczający i już też interwencyjny, aczkolwiek wiemy, jaką mamy sytuację. Mamy sytuację taką, że produkty, które są stosowane w rzepaku, mają najczęściej funkcję i regulatora, i fungicydu, więc nie da się jak gdyby uciec od zabiegu fungicydowego w tym pierwszym terminie ochronnym, czyli czwartym, piątym liściu, ale tam w szczególności skupcie się na takich substancjach jak metkonazol, tebukonazol, paklobutrazol, w mieszaninach na przykład z chlorkiem mepikwatu, czy też stosowanym jeszcze czasami gdzieś tam chlorku chloromekwatu w celach takich regulacyjnych. Tebukonazol będzie też działał dobrze fungicydowo, metkonazol także będzie wspomagał fungicydowo tą plantację, paklobutrazol jest taką substancją typowo regulacyjną, podobnie jak chlorek mepikwatu czy, czy też chlorek chloromekwatu, więc tutaj dobierajcie tak te rozwiązania, żeby faktycznie, jeżeli mamy dobrze rozwinięty łan, dobrze rozwiniętą plantację rzepaku, to ten zabieg czwarty, piąty liść był typowo regulacyjny.
W jednym z ostatnich odcinków pan Wiesław Gryn mówił o tym, że objawy niedoboru boru, które widzimy na wiosnę, to często jak gdyby jest problem wynikający z tego, że no ten bor nie był podany na jesień i faktycznie jeżeli szukamy objawów niedoboru w marcu czy w kwietniu, no to najczęściej one wynikają z tego, że albo zbyt małe dawki boru były zastosowane na jesień, albo czasami nawet i w ogóle. I takie sytuacje też występują. Wspomniałem wcześniej, że błędem jest stosowanie boru z insektycydem na jesień. Ja myślę, że najlepiej, jeżeli byście wykonywali takie zabiegi, gdzie po prostu bor idzie razem z innymi nawozami dolistnymi. I to jest chyba taka najbardziej optymalna wersja wjazdu opryskiwaczem w polu. Wtedy po prostu i będzie skuteczny zabieg taki odżywiania i też ten bor będzie w stanie dobrze działać. Do, dokarmicie rośliny tym ważnym mikroelementem. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej informacji na, tem-, na temat, ile podać boru na jesień, jak często w ogóle pod-, też podawać w terminie wegetacyjnym i na jesień, i na wiosnę, no to odsyłam Was do filmu z profesorem Szczepaniakiem sprzed dwóch lat i też do filmu z, do, z profesorem Potarzyckim z serii Poznajemy mikroelementy, gdzie dużo na temat boru wspominaliśmy. Czyli ważne jest to, żebyście po prostu sobie tą pracę dobrze zaplanowali i nie wykonywali za dużo zabiegów naraz, tak? Bo faktycznie to nie zawsze spełni swoją rolę. Ja wiem, że z jednej strony będzie to oszczędność tych kosztów pracy, tak, czy czasu, ale wykonywanie zabiegu tylko po to, żeby go zrobić i zrobienie na przykład na siłę boru, skracania, ochrony owadobójczej, na przykład jeszcze zwalczania chwastów jednoliściennych. Na końcu może się okazać, że ten zabieg zrobiliście, niby zaoszczędziliście czas i pieniążki, ale tak naprawdę na końcu z tych czterech różnych zabiegów być może żaden nie zadziała tak, jak powinien i tym samym ten efekt polowy, efekt końcowy na polu nie będzie taki, jak być powinien po zastosowaniu danych środków czy danych pre- preparatów. I pamiętajcie też jeszcze o jednym, że nie ma takich badań, które by wykazywały w stuprocentowej takiej pewności, jak zachowują się poszczególne produkty w takich mieszaninach i na ile one działają tak, jak powinny. Więc faktycznie łącząc fungicyd, regulator, insektycyd, graminicyd, nawóz dolistny z mikroelementami, z makroelementami, robimy takie mieszaniny, które są trudne do oszacowania, jeżeli chodzi o efekt finalny ich skuteczności, więc tam, gdzie się da, nie mówię, że rozdzielajmy każdy zabieg, bo tak się nie da po prostu i to też nie byłoby opłacalne, ale łączmy te zabiegi w pewne grupy. Jeżeli wiemy, że chwasty dwuliścienne powinny być wykonywane osobno, to róbmy je osobno, a na przykład łączmy zabieg regulacyjny z insektycydem i fungicydem, czy nawóz dolistny z borem, tak żeby zagregować pewne konieczności, jeżeli chodzi o wy- wykonywane zabiegi i tym samym no, pracować razem wspólnie nad tym, żeby ta skuteczność była wysoka.
Dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca. Myślę, że za około dwa trzy tygodnie możecie spodziewać się kolejnego odcinka, w którym będziemy poruszać kolejne takie błędy, czy też aspekty ważne w kontekście ochrony i prowadzenia jesiennego plantacji rzepaku ozimego, tak w takiej fazie już późniejszej, około szóstego liścia wzwyż. Celowo nagrywamy te filmy z lekkim wyprzedzeniem, tak żeby faktycznie fazy waszych plantacji rzepaku, waszych, waszych roślin były dostosowane do tego, co mówię, no bo kiedy to nagrywamy, to jeszcze faktycznie te rzepaki są w fazie wschodów, tak naprawdę dwóch liści właściwych. No ale mam nadzieję, że to, co usłyszeliście od nas dzisiaj, przyda się i będziecie mogli, w szczególności tam, jeżeli widzicie, że jakieś takie rzeczy wykonujecie, nie do końca u Was na plantacjach grają, macie przynajmniej jeszcze czas, żeby te pewne elementy po prostu zmienić. Dzięki jeszcze raz, do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale e-pole. Cześć!